Витает в воздухе это чувство, что война скоро закончится?
Czy w powietrzu czuć, że wojna wkrótce się skończy? Olgo, odpowiem na to pytanie w ten sposób.
Ольга, вот отвечу на этот вопрос так.
Czułam, że w zasadzie byłam więcej niż pewna, że ta wojna zakończy się przed końcem 2024 roku, ponieważ miały się wydarzyć pewne wydarzenia, które miały doprowadzić do zakończenia wojny.
Было ощущение того, что и в принципе я был больше чем уверен, что эта война завершится до конца 2024 года. Потому что, должны были произойти некие события, которые должны были привести к тому, что война завершится.
Patrząc na to, co dzieje się dzisiaj, musimy zrozumieć następującą rzecz.
Если смотреть на то, что происходит сегодня, мы должны для себя понять вот что.
Albo musimy ugiąć się przed Ameryką, Europą, które nie ukrywają otwarcie, że chcą nas pokonać.
Либо мы должны согнуться под Америку, Европу, которые в открытую не скрывают, что они хотят нанести нам поражение.
I zrobić wszystko, czego od nich wymagają, czyli w zasadzie wycofać się po poniesieniu takich strat, nie osiągając żadnych celów, nie robiąc tego, co sobie początkowo wyznaczyliśmy, czyli powiedzmy odepchnąć wroga od naszych bram.
И сделать все, что ими требуется, то есть, по сути своей, отойти назад, после того, как мы понесли такие потери, не добившись никаких целей, не сделав того, что мы изначально ставили себе за цель, то есть, хотя бы отодвинуть противника, врага от наших ворот, скажем, мы должны для себя понять, конечно, в этом случае мы должны считать себя проигравшими в этой войне.
Musimy oczywiście zrozumieć, że w tym przypadku musimy uznać się za przegranych w tej wojnie. I jest jasne, że naczelny dowódca w żadnym wypadku nie zgodzi się na warunki, które dyktuje nam nasz wróg. A chęć pogodzenia się za wszelką cenę i na dowolnych warunkach mogą znaleźć się jedynie u ludzi, którzy nie są patriotami Rosji, którzy nie chcą, aby Rosja nadal istniała jako potężne państwo.
И, понятное дело, верховный главнокомандующий ни при каких условиях не согласится на те условия, которые